Ja mam wydać teraz opinię? Tak. A ilu mogę wybrać? Mam jednego mam wybrać i wszystkich po klacie oceniam? Czy mam na twarz zwracać uwagę, bo nie wiem.
A na co wolisz?
To jak ja powiem, tak będzie, tak?
Możliwe.
<laughs> Kurczę, no musieliby coś powiedzieć jeszcze. <laughs> Ten naoliwkowany mocno.
Roma szuka drwala seksualnego.
Ja nikogo tu nie szukam, ja po prostu przeglądam, co mi tutaj daliście. Jejku. Żadnego pana nie mogę wybrać, no. No wszyscy są piękni, ale żaden mi się nie podoba.
Słuchaj, to ty mi powiedz, nie ja tobie. Słuchaj, nie mam zielonego pojęcia tak naprawdę. Myślałem, że to ja, ale tutaj jednak trochę głowa trochę inna, to też nie. Słuchaj, nie mam zielonego pojęcia, no nie wiem, ja jestem fanem czarno-białych zdjęć, więc możemy polecieć tym sznytem. Ty mi pomóż. No wprowadzasz mnie w zakłopotanie, poważnie, nie mam pojęcia. O, słuchaj, w lustrze, może ten, no po prostu. Za odwagę punkt, co?
Wow! No powiem ci, zaskoczyłaś mnie. Co mam zrobić?
Wybrać tego, który ci się podoba najbardziej.
Ja nie wiem, czy ja tak mogę, co na to mąż. Ale powiem ci, jest ciekawie. To się tu rozgrywa na tych obrazkach. Czy państwo to widzieli, czy to jest w ogóle po 24? Chyba albo ten, czekaj, bo muszę sobie go tu odłożyć, przytulić, albo ten. Tak, ja się jeszcze im poprzyglądam dłużej. <laughs> Nie, chyba zostawię tych moich dwóch faworytów. Tak, więc oto i oni. Tara. Brad Pitt polski oraz Johnny Depp. <laughs>